Kołobrzeskiej szkole karate shotokan Samuraj odbyły się egzaminy na stopnie mistrzowskie. Największym wydarzeniem była nominacja na siódmy dan założyciela szkoły Waldemara Dąbrowskiego.
Samuraje ze szkoły karate shotokan Samuraj mieli wczoraj wielki dzień. Na egzaminy na wyższe stopnie mistrzowskie przyjechał z Włoch legendarny Shihan Giuseppe Beghetto, posiadacz ósmego dana. Egzaminy skończyły się wielkim triumfem kołobrzeskich samurajów. Dziewięcioletnia Daria Dąbrowska zdała na czarny pas i otrzymała stopień pierwszego dana. Atmosfera podczas egzaminów była magiczna.
Raz w roku w listopadzie spotykamy się na tym najważniejszym wydarzeniu dla ćwiczących, którzy dochodzą do tak wysokich stopni, którzy cały czas podnoszą swój poziom wyszkolenia i zrozumienia tego na tej drodze. Myślę, że nawet ten jeden raz wystarczy do spotkania, bo każdy czas dodatkowy poświęcamy na pracę, żeby do tego momentu doprowadzić właśnie, który się odbył dzisiaj.
Samuraje byli dumni, a także wzruszeni.
No, jestem bardzo szczęśliwy, przyjąłem ten stopień, najwyższy stopień w Polsce. Dzisiaj ja i, i mój kolega Zbyszek Wojtkowiak, jedyni w Polsce jesteśmy posiadaczami yy, siódmego dana. Jest to naprawdę wydarzenie niespotykane na terenie Polski. Yy, Fajnie, cieszę się, ale przyjmuję ten stopień z pokorą. Dopiero zaczynam, <laughs> uważam, swoje doskonalenie na drodze karate. Życzę wszystkim, żeby chociaż do tego momentu doszli w swoim życiu.
Mistrz Giuseppe Beghetto w samych superlatywach wypowiadał się o kołobrzeskiej szkole karate Samuraj i o swoim uczniu Waldku Dąbrowskim.
I know these two men about thirty-three years ago.
Poznałem senseja Waldemara Dąbrowskiego trzydzieści trzy lata temu. Waldek był wtedy bardzo młodym adeptem karate.
Uh, these people very young.
U mnie zdał pierwsze egzaminy na czarny pas, egzaminy mistrzowskie.
Uh, I see these two people like, very like karate.
Wciąż utrzymujemy kontakt. Widzę, że przez swój rozwój i rozwój swojej sekcji odtworzył karate na nowo, szczególnie tutaj, na Pomorzu.
Now, after thirty-three years, we speak, he created karate. Waldemar in this uh,
Shihan Beghetto szczególną uwagę zwraca na wspaniałą atmosferę w szkole karate Samuraj, nazywając ją jedną wielką rodziną.
stay this family, make karate, make development karate, and we see what make, no speak, no uh, pride, but make karate.
Rodzina karate to dobre określenie. Oni nie myślą i nie mówią o karate, oni po prostu robią karate. Spotykają się codziennie na treningach i dzięki temu jest to taka silna sekcja karate shotokan w Polsce.
And this family uh, is very good point for publicity karate.
Wielka uroczystość w szkole karate Samuraj. Egzaminy na stopnie mistrzowskie i wielki sukces oczywiście kołobrzeskich samurajów. Wszyscy zdali, otrzymali nominacje na wyższe pasy. Wielki sukces młodej dziewięcioletniej Darii, która już może pochwalić się czarnym pasem i pierwszym danem. No i oczywiście wielki triumf Waldemara Dąbrowskiego. Siódmy dan, jeden z dwóch tylko siódmych danów w Polsce. Gratulujemy serdecznie. Szkoła Karate Samuraj to potęga jest i basta. Adam Wieczorek, wydarzenia dnia. O S.